Ania, jakbyś mogła koło Janka stanąć? Żeby tak senator, Janek, ja, Ania, Kamila. Okej, teraz. To z tamtej strony. Nikita i Julka.
Chodźcie tutaj z tej strony, żebyście...
Może jedna, nie dwie.
Pan nie chce drzwi filmować po prostu.
Nikita, chodź do nas bliżej tutaj, co? Bo ty jesteś wysoki.
To jest Komisja Kultury i Sportu, tak?
Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej przewodniczącego Parlamentarnego Zespołu do Spraw Młodzieży senatora Jerzego Wcisły na temat barier i kryzysów w uprawianiu sportu przez młodych. Są z nami także główny koordynator Rady Młodzieżowej przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży Miłosz Kozikowski oraz przedstawiciele Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego, przewodnicząca Kamila Wnuk, Jan Małek i Anna Popiel. Zapraszam do mikrofonu pana senatora Jerzego Wcisłę.
Witam Państwa. Konferencja jest w zasadzie konferencją, którą przygotowałem nie ja, ale organizacje, których przedstawicieli tutaj dzisiaj macie Państwo przed sobą. Konferencję zorganizowali przedstawiciele Komisji Sportu i Kultury Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego oraz przedstawiciele Rady Młodzieżowej przy Parlamentarnym Zespole do Spraw Młodzieży. Konferencja poświęcona jest sytuacji w sporcie młodzieżowym na podstawie raportu o licencjach zawodniczych w województwie mazowieckim. Licencja zawodnicza to jest taki dokument, który w zasadzie poświadcza, że młody człowiek, który ma taką licencję, jest sportowcem, który ma prawo udział brać w rozgrywkach, w turniejach, w ligach. Czyli można powiedzieć, jest sportowcem profesjonalnym. I ci młodzi ludzie uczestniczyli w przygotowaniu raportu. Dzisiaj przedstawiam wnioski, które z tego raportu wynikają. I to są wnioski w moim odczuciu niesamowicie ważne dla przyszłości polskiego sportu. Mam nadzieję, że tak zostaną też odebrane przez odbiorców dzisiejszej konferencji. Proszę bardzo o przedstawienie wyników tego raportu.
Dziękuję bardzo. Proszę, pan Jan Małek.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, od marca pracowaliśmy nad stworzeniem raportu, który ukazałby właśnie ilość aktywnych licencji zawodniczych wśród młodzieży na Mazowszu. Zbieraliśmy dane bezpośrednio od związków sportowych, ale też z ewidencji internetowych. Naszym celem było zbadanie, jak zmienia się ilość licencji z wiekiem, jak wpływa na to płeć, ale też jakie sporty są najpopularniejsze wśród mazowieckiej młodzieży i młodzieży całego kraju. Najbardziej niepokojącym wnioskiem, który z raportu płynie i wnioskiem, na którym chcielibyśmy się skupić najbardziej, jest ten o drastycznym spadku poziomu aktywności fizycznej na poziomie zawodniczym w okresie nauki średniej. Między kategoriami U piętnaście i U siedemnaście oraz między U siedemnaście i U dziewiętnaście ilość licencji zawodniczych w związkach sportowych z najpopularniejszymi dyscyplinami, takimi jak piłka nożna, koszykówka czy siatkówka, spada o około czterdzieści procent. Szanowni Państwo, to jest niesamowicie wysoka liczba i dziwię się, że w przestrzeni publicznej nie ma takiego wniosku, nie ma wiedzy o takim zjawisku. Z naszej perspektywy niezwykle potrzebne jest skrupulatne zbadanie, jaka jest przyczyna takiego zjawiska w skali całego kraju, nie tylko Mazowsza. Jest taka percepcja, że młodzieży się nie chce, że sport spadł w ostatnich latach na drugi plan, że młodzież jest nudna, sport ją nudzi i jest bierna. Chciałem może wskazać taki kierunek, że należy pytać dlaczego, jaka jest tego przyczyna. I z naszej w sumie perspektywy na chłopski rozum warto by wskazać, że pewną barierą jest trudność w łączeniu edukacji obowiązkowej z takim profesjonalnym szkoleniem sportowym. I teraz dlaczego? W momencie, w którym idziemy do szkoły średniej, e, przedłużają nam się godziny, musimy jeździć czasami dalej z małych miejscowości do większych miast, ale też jest większa presja na naukę. Chciałbym, żeby wybrzmiał taki jeden mój bardzo osobisty w sumie, ale też wniosek na cały kraj, że apelujemy, aby młodzi sportowcy nie musieli wybierać między kontynuacją kariery sportowej a uzyskaniem godnego wykształcenia. Istnieją oczywiście inne przyczyny, które są możliwe, nie tylko ta edukacja, na którą tak łatwo narzekać. Można też wskazać problemy z motywacją, wypalenie, czy łatwiejsze z wiekiem przychodzące kontuzje sportowe, takie na przykład kolonoskoczka, bardzo powszechne w piłce ręcznej, siatkówce czy koszykówce. Istnieją oczywiście szkoły mistrzostwa sportowego, placówki dedykowane bezpośrednio dla łączenia nauki ze sportem, aczkolwiek należy, należy wskazać na podstawie różnych źródeł, że poziom edukacji obowiązkowej, tej, którą programowo wyznacza Ministerstwo Edukacji, spada znacząco w tych placówkach, także nie jest to rzetelne, systemowe rozwiązanie. W kwestii rozwiązań chcielibyśmy wstawa-, wskazać na taki może postulat, żeby osoby, które licencję zawodniczą posiadają, aktywnie uczestniczą w zawodach sportowych, nie musiały uczestniczyć w lekcjach W F u w szkole średniej. Dlaczego? Trzy godziny w tygodniu, taki zakres w szkole średniej podstawowej jest, to są, to może być czas na odpoczynek, może być czas na nadrobienie nauki czy regenerację przed treningami.
Chcemy, żeby nasz raport przyczynił się nie tylko do ładnej konferencji prasowej i y, kartek papieru, ale żeby poszedł, poszło za nim realne działanie, żeby w skali całej Polski zbadać y, przyczyny wynikających z tych danych liczbowych wniosków i żeby poszło za tym realnie działanie. Od tego będziemy mieli wsparcie Rady, Radzie Młodzieżowej przy Parlamentarnym Zespole Spraw Młodzieży i innych organizacji młodzieżowych. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam pana Miłosza Kozikowskiego.
Dzień dobry. Ja chciałem na wstępie podziękować Młodzieżowemu Sejmikowi Województwa Mazowieckiego, zwłaszcza Komisji Sportu i Kultury, którzy wyszli do nas z tą inicjatywą przygotowania takiego raportu i wypromowania go w zasadzie w przestrzeni ogólnopolskiej. Do tego samego zapraszamy wszystkie pozostałe młodzieżowe sejmiki wojewódzkie. Będziemy się z nimi kontaktować w tej sprawie, ponieważ kwestia aktywności sportowej w młodym wieku jest dla nas ogromnie istotna. Jest jedną z najważniejszych rzeczy, którymi będziemy się niedługo zajmować. Uważam, że absolutnie niedopuszczalną kwestią jest społeczne duszenie entuzjazmu sportowego u młodych ludzi. Po pierwsze, objawia się to często taką kulturą, w której zabraniamy dzieciom biegać po jakimś placu, grać w piłkę w przestrzeni publicznej, dusząc w ten sposób entuzjazm, który jest obecny we wszystkich krajach Europy, które osiągają sportowe sukcesy. U nas tego niestety nie ma i między innymi na ten temat powstała dobra książka, do której odsyłam, Zakaz gry w piłkę, tak się nazywa. I ona właśnie mówi o tym naszym społecznym podejściu do tego, w jaki sposób reagujemy na, na uprawianie sportu, między innymi przez młodych ludzi. Druga kwestia to jest niestety fakt, że dzisiaj edukacja nie sprzyja w żaden sposób wykonywaniu sportu na poziomie profesjonalnym. Młodzi zawodnicy, którzy uprawiają sport w związkach sportowych, w klubach sportowych, w szkole niestety muszą robić drugie tyle, w związku z tym, że często nauczyciele wychowania fizycznego nie ułatwiają im pracy, nie ułatwiają im zdobywania ocen z W F u tą dodatkową aktywnością, co też powoduje, że często nie mogą pójść na trening, żeby tylko zaliczyć W F w swojej szkole, co jest naszym zdaniem również absolutnie niedopuszczalne. Ale poza tym dużym, można to nazwać, kryzysem wykonywania sportu, bo dzisiaj niestety wiemy, że polskie społeczeństwo, zwłaszcza w tym młodym wieku, tyje, tak, mamy duży problem z otyłością, gdzie ten sport jest, myślę, że jednym z remediów na nasz kryzys i tak naprawdę ostatnie miejsce, czy przedostatnie w Europie, które dzisiaj pod tym kątem zajmujemy. Chcemy wyjść z pewnymi rozwiązaniami do Ministerstwa Sportu i Turystyki. W związku z tym na podstawie tego raportu, który przygotowaliśmy, powstanie szereg rekomendacji dotyczących tego, w jaki sposób w gminach, powiatach powinny pojawiać się samorządowe budynki, w których młodzi ludzie będą mogli uprawiać sport, czyli wszelka infrastruktura, która będzie sprzyjać rozwijaniu talentów.
Ale też będziemy starali się dotrzeć do komercyjnych związków, czy właściwie klubów sportowych, które dzisiaj dysponują całą infrastrukturą, która mogłaby być udostępniana gminom w ramach specjalnych umów, tylko po to, żeby młodzi ludzie mogli w tamtym miejscu w weekendy, ale też poza godzinami zajęć klubowych uprawiać sport. Bardzo nam zależy na tym, żeby podejść do tego tematu jako jednego z priorytetów i dlatego też wejdziemy we współpracę szerszą z każdym sejmikiem województw-, wojewódzkim, żeby wspólnie przygotować raport na szeroką skalę i zająć się tematem, wspierając młodych ludzi.
Dziękuję i oddaję głos pani Annie Popiel.
Dziękuję. Szanowni Państwo, kolejny... Oj, dziękuję bardzo. Kolejnym wnioskiem płynącym z raportu jest to, że dziewczęta uprawiające sport zawodniczy w mniejszym stopniu niż chłopcy, yy, widać to w mniejszym stopniu niż chłopcy. Wyraźnie po statystykach z naszego raportu. Aż wyraźnie, aż w trzydziestu jeden na czterdzieści siedem badanych związków zawodniczych liczba aktywnych licencji jest większa niż wśród niż, y, dziewczyn. Najbardziej widoczne jest to na przykładzie najpopularniejszych dyscyplin sportowych, takich jak piłka nożna, siatkówka czy koszykówka, gdzie przewaga mężczyzn jest szczególnie wyraźna. Naszym zdaniem sport jest nie tylko rywalizacją, ale przede wszystkim nauką i szkołą charakteru, odpowiedzialności i konsekwencji. Dlatego tak ważne jest, by młode osoby, czyli takie w naszym wieku, niezależnie od płci, miały równe szanse i mogły skorzystać z wartości, jakie niesie za sobą sport. Nie chodzi o sztuczne wyrównywanie statystyk, statystyk czy narzucanie jednego wzorca, ale o stworzenie takich warunków, gdzie młode osoby mogą wybrać, w jakiej kategorii chcą się rozwijać. Wiemy, że różnice w aktywności sportowej między płciami wynikają z wielu czynników. To nie tylko naturalne różnice w zainteresowaniach wynikające w, z wychowania czy rówieśniczej presji, ale także tego, że chłopcy dostają więcej wsparcia od najbliższych, czy to rodziny, czy osób zaangażowanych w sport, dzięki czemu chłopcy osiągają lepsze rezultaty w sportach. Chcemy, by nasz apel pomógł lepiej zrozumieć te mechanizmy i być punktem zwrotnym i w zasadzie takim wyjścia do dyskusji nad różnymi projektami, które mają poprawić sport połączony z nauką. Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu teraz panią Kamilę Wnuk.
Dziękuję bardzo. Mówi się, że sport kształtuje charakter, ale dziś trzeba powiedzieć jasno. Zbyt często o starcie na bieżni czy wejściu na boisko e, decyduje nie pasja, ale zasobność portfela. I właśnie dlatego młodzież musi głośno mówić o barierach finansowych w sporcie. Na Mazowszu mamy powód do dumy, ponieważ ze statystyk wynika, że w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym ponad sześćdziesiąt cztery miliony zostały przeznaczone na ośrodki sportowe, to znaczy hale, boiska i inne tym podobne. Pytanie teraz, co za tym idzie? Idzie za tym wielka kłódka, która stoi na wejściu do danego ośrodka sportowego. Młodzi ludzie bez opieki dorosłego nie mogą sobie wejść z piłką i, i pograć z przyjaciółmi. Ośrodki są zamknięte i często nieudostępniane, ponieważ wiąże się to z za dużymi kosztami. Szkoły nie chcą w to inwestować, a nauczyciele nie chcą podejmować się dodatkowych zajęć sportowych prowadzonych razem z uczniami, mimo że fundusze wskazują na to, że mają do tego miejsce i mają do tego zasobności. Problem jest w tym, że niektórym się po prostu nie chce. Tak samo jest z młodzieżą. Bardzo często słyszymy, że młodzież jest, jest coraz mniej e, zaangażowana w sport i troszeczkę się temu nie dziwię, ponieważ jak możemy angażować się w coś, z czego nie widzimy owoców? W momencie, kiedy przychodzi moment pochwały, bo dziecko osiągnie dany sukces, szkoła od razu się tym szczyci i chwali na mediach społecznościowych. Pytanie teraz, jak wielką wagę przyczyniła do tego szkoła? Ile dała temu dziecku na rozwój swoich pasji i zainteresowań? Chwalić się jest prosto, ale ciężej to zrobić. I o wiele ciężej zaszczepić jest w dziecku pasję do sportu, która coraz częściej jest pomijana i zapominana. Pytanie do Państwa, do dorosłych. W okresie wakacyjnym, ile razy wyszliście ze swoim dzieckiem na dwór? Ile razy pokazaliście mu, jak fajnie można bawić się sportem? Ile razy poszliście z nim na spacer, pograć w przysłowiową piłkę, czy nawet wyjście na rower? Tak proste aktywności sportowe potrafią zaszczepić w młodym człowieku chęć rywalizacji, zabawy, a przy tym zasobności ruchowe, które uważam, że w dalszej przyszłości zaowocują tylko pozytywnymi skutkami. Naszą rolą jako młodzieżowych rad jest pilnować tego, aby te środki sportowe nie zostały zapomniane, a żeby zostały otwierane dla młodych osób, nie tylko dla tych, którzy mają zasobność portfela. Dlatego tak bardzo cenię sobie współpracę Młodzieżowego Sejmiku Województwa Mazowieckiego wraz z Radą Młodzieżową. Po dzisiejszej konferencji zobowiązujemy się do tego, aby utworzyć więcej raportów w każdej części Polski. Poczynimy, poczynimy współpracę z innymi młodzieżowymi sejmikami danych województw i sporządzimy raport ogólnopolski, który będzie pokazywał, jak wielki i narastający jest to problem wśród młodzieży.
Jako przewodnicząca Młodzieżowego Sejmiku chcę jasno powiedzieć, że przyszłość młodego sportowca powinna zależeć od talentu i pracy, a nie od ceny butów czy składki klubowej. Dzięki Komisji Sportu za przygotowanie raportu i wszystkim partnerom za współpracę, dowód, że młodzież nie tylko komentuje rzeczywistość, ale realnie ją zmienia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Uprzejmie proszę o zabranie głosu pana senatora Jerzego Wcisłę.
Szanowni Państwo, mnie ten raport i cieszy, i przeraża. Cieszy mnie, bo udowadnia, że młodzi ludzie mają ważną rolę do odegrania w naszym życiu społecznym. Zarówno Młodzieżowy Sejmik Województwa Warmińsko, Województwa Mazowieckiego, jak i Rada Młodzieżowa wykonali pracę, ci młodzi ludzie, i odkryli e, smutną rzeczywistość. To, o czym mówił Jan Małek. czterdzieści procent młodych ludzi przestaje uprawiać sport w momencie, gdy kończy edukację podstawową i idzie do szkoły średniej. I co jest ważne, tego nikt nie zauważył. Mamy posłów, mamy senatorów, mamy ministerstwa i nikt nie zauważył, że jedna z najważniejszych aktywności młodych ludzi umiera w pewnym, na pewnym etapie. I to jest reguła, to jest zasada. Martwi mnie to, że taki fakt następuje. Ale też cieszę się, że tu padły deklaracje ze strony młodych ludzi, że nie pozostawiają tego tematu na tej konferencji prasowej. I myśmy rozmawiali przed tym spotkaniem i to nie jest tylko deklaracja osób, które uprawiają sport, bo jak się tutaj spotkaliśmy przed tą konferencją, to okazuje się, że wszyscy, którzy tu się wypowiadali, łącznie ze mną, uprawiali w młodości sport. U mnie ten taki negatywny przełom na szczęście nie nastąpił w momencie, gdy poszedłem do szkoły średniej, a gdy zostałem senatorem. Z racji tego, że nie mogłem już grać w piłkę siatkową na tej pozycji, na której grałem, nie trenując razem z kolegami, bo często przebywałem w Warszawie. Ale musimy sprawdzić, jak rzeczywistość wygląda w całej Polsce i musimy zaalarmować poszczególne ministerstwa i znaleźć odpowiedź, co zrobić, aby ten moment krytyczny nie następował w wieku piętnastu siedemnastu lat, a może tak jak u mnie w wieku sześćdziesięciu lat. Sport jest zbyt ważną dziedziną naszego życia i zbyt ważny dla społecznego funkcjonowania państwa polskiego, byśmy mogli w łatwy sposób Pogodzić się z taką rzeczywistością. I dziękuję Młodzieżowemu, Młodzieżowemu Sejmikowi Województwa Mazowieckiemu. Oczywiście dziękuję Radzie Młodzieżowej za to, że ten temat podjęła i gotowa jest nad tym pracować. I wierzę, że ministerstwa odpowiednie, Ministerstwo Edukacji, Ministerstwo Sportu będzie gotowe do tego, aby podjąć takie kroki, byśmy za na przykład cztery czy pięć lat mogli powiedzieć, że moment przejścia ze szkoły podstawowej do szkoły średniej nie jest momentem krytycznym dla rozwoju sportowego młodych ludzi. Dziękuję bardzo. Jeżeli są pytania, to czekamy.
Czy mamy pytania? Jeżeli nie mamy pytań, to będziemy kończyć. Dziękuję Państwu wszystkim za udział w konferencji. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.